Siemka, prace nad podnośnikiem cały czas trwają. Dzisiaj udało mi się przewiercić tutaj trzy dziury, tu trzy dziury i tutaj tą jedną. Tej niestety nie uda mi się przewiercić na stołowej, a znowu ręczną to nawet mi się chyba nie będzie chciało, bo i tak sobie spalę wiertło. Tu mam dorobione takie dwie blachy. Te blachy będą przykręcone pod spodem. Tu będzie nawiercona jedna, druga dziura. Potem przesunę sobie w dół, tam powiedzmy do połowy tej odległości. Znowu nawiercę dwie dziury. A po co? Tutaj te blachy będą, tak jak wspomniałem, będą przykręcone i będą zrobione zastrzały w kierunku przodu ciągnika, aby mi tej blachy nie złamało. <clears throat> Tutaj tak na 10 cm, tu na 10 cm będzie sfrezowane pod spawanie. No i z drugiej strony to samo będzie. Dodatkowo tutaj będzie przyspawana taka blaszka. Z tej strony tak samo. Chodzi o te blachy. Zrobiłem sobie właśnie z blachy bodajże 10 mm. Dodatkowo będzie tutaj się opierało. To będzie w razie W do odkręcenia, ale jeżeli tamta blacha będzie przyspawana tutaj, no to wiadomo, tego nie przykręcę. A zrobiłem to na wzór. O, tam mam taki od podnośnika był. Tu muszę to ramię obciąć. Nie wiem, czy to plazmą, czy kurczę szlifierką, aby dobrze to obspawać, żeby mi się nie urwało. No i na pewno te blachy też będą na sztywno przyspawane. Jak widać, tu jest jeszcze stara podłoga, nic na razie nie kombinuję. I tak jak wspomniałem, tu jak będzie gdzieś do tej wysokości ta blacha, pójdą tam na razie jakieś wsporniki. Choć najbardziej by mi pasowało wyciąć tą blachę. Z tej strony tak samo. I tu jest główna rama z tego ceownika 140 czy tam 160, już nawet nie pamiętam. I właśnie do tego jakby zrobił taki ładny zastrzał. Wtedy do tych zastrzałów jeszcze by te błotniki wzmocnił i by było fajnie. I wtedy można byłoby kombinować sobie z nową blachą. Także tyle. Zmykam, jadę po dziecko. I już w końcu coś się dzieje. No. Siłownik jest chwilowo podczepiony na krótko pod trzecią sekcję tura. Dobra, no pozdro.